Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze na początek jest prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. No i no, witam was oczywiście na kolejnym filmie przy współpracy tutaj z, z Betclickiem. Lecimy z jackpotem, lecimy z jackpotem, czyli tą copiątkową promocją. Od razu na początek mówię też, przypominam, że zakłady bukmacherskie są dozwolone i legalne od osiemnastego roku życia i zaraz powiem, o co chodzi w jackpocie, powiem o promocji dla nowych graczy, odpalimy konkurs, czyli standardowy układ filmu. Słuchajcie, jeżeli nie macie konta w Betclicu, no to jest właśnie legalny, legalny bukmacher, u którego legalnie można sobie grać, a założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego obstawiamy pięćdziesiąt. Tak jak teraz widzicie, to możecie stworzyć pierwszy, obojętnie jaki kupon za pięćdziesiąt siedem złotych. Jeżeli wejdzie, moje gratulacje, kasa jest twoja. Jeżeli nie wejdzie, Betclic zwraca wam pięć dych i można to wypłacić. siedem złotych to jest podatek, o tym trzeba pamiętać, no jesteśmy w Polsce, takie, takie mamy tutaj zasady, więc nieważne, czy macie zwrot, czy ten pierwszy kupon wchodzi, kasę można wypłacić i to jest najważniejsza informacja, jeżeli chodzi o tą promocję. Osoby zainteresowane są do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja to dwie minuty i można tworzyć sobie ten pierwszy kupon. Lecimy z konkursem, jak zawsze jest pięć dych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu typujecie dokładną ilość goli we wszystkich meczach tej kolejki Bundesligi. Dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujemy właśnie do dnia dzisiejszego, do godziny dwudziestej trzydzieści, bo tak się zaczyna pierwszy mecz. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez loginu gracz na Betclic oczywiście nie biorą udziału w zabawie, czyli takie standardowe, standardowe konkursowe zasady. Zanim przejdziemy do, do samego jackpota i do kuponu, to zapraszam jeszcze do naszej grupy, ponad dziewięćdziesiąt trzy tysiące ludzi i typerów takich jak wy. Grupa na Facebooku, więc sobie wbijajcie, wbijajcie też na Instagrama, bo tam też się pojawia sporo kuponów, wszystkie linki są w opisie pod tym filmem, także zapraszam do wbijania. I słuchajcie, jackpot to jest promocja, którą Betclic robi praktycznie na, na każdy weekend. W tym wypadku typujemy Bundesligę, w tym wypadku typujemy Bundesligę przedmeczowo jeden ks dwa i jeżeli traficie wszystkie rozstrzygnięcia, dziewięć meczów, tak jak, tak jak te spotkania się faktycznie zakończą, i jeżeli to będzie jedna osoba, która tak trafi, zgarnia dziesięć tysięcy złotych w bonusie w Betclicu i oczywiście kasę z wygranego kuponu. Jeżeli będzie więcej tych osób, które dobrze wytypują wszystkie dziewięć spotkań, no to te dziesięć tysięcy jest dzielone właśnie na te wszystkie osoby. I teraz tak, jak dołączyć sobie do promocji? Jest to banalnie proste. Wchodzicie na stronę Betclica, klikacie w ten, no, piłkarski jackpot dziesięć tysięcy złotych z podobizną Futrola, przechodzicie na podstronę tej promocji i najważniejsza rzecz, którą trzeba zrobić. Klikacie, klikacie ten czerwony przycisk dołącz. Bez tego nie bierzecie udziału w promocji. Jedno kliknięcie i jesteście do tej promocji zapisani, ale trzeba o tym pamiętać. No i jeżeli już sobie klikniecie, no to typujecie po prostu dziewięć meczów z Bundesligi, tak jak teraz widzicie. Minimalna stawka na kuponie to jest dziesięć złotych, typy przedmeczowe jeden lub X lub dwa, czyli po prostu typujecie zwycięzcę lub remis. Jeżeli uważacie, że będzie remis, nie żadne overy, nie żadne handicapy, po prostu jeden ks dwa przedmeczowo. No i to tyle, i to tyle. Zapisujecie się do promocji, typujecie dziewięć meczów i jeżeli dobrze wytypujecie i będziecie jedyną osobą, która dobrze wytypuje te dziewięć spotkań, to tak jak mówiłem, zgarniacie dziesięć tysięcy w bonusie w Betclicu i jeszcze oczywiście kasę z trafionego kuponu, bo siłą rzeczy ten kupon będzie trafiony. Pamiętajcie tylko, żeby kliknąć ten czerwony przycisk dołącz i żeby No żeby o tym nie zapomnieć, bo po prostu nawet jak traficie kupon, to tego bonusu nie zgarniecie, bo nie zapiszecie się do promocji. No i teraz już rzucam od razu mój kupon. No oczywiście dziewięć meczów, ja gram sobie za pięć dyszek, bo minimalna stawka to jest dziesięć złotych, ale oczywiście można sobie zagrać za nieco większą stawkę. Ja gram za pięć dyszek do wygrania siedemdziesiąt osiem tysięcy. No i tutaj, wiecie, nie będę tego argumentował, bo to przede wszystkim jest loteria, naprawdę trzeba mieć szczęście i, i nosa do typowania. No, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, to gram zwycięstwo Lipska, bo wydaje mi się, że sobie z Unionem poradzą. Z takich wyższych kursów mam trzy pięćdziesiąt remis w meczu Arminii i Kolonii. Mam jeszcze jeden remis w meczu Hoffenheim i Eintrachtu po trzy osiemdziesiąt pięć i to jest najwyższy kurs na, na moim kuponie. Mam też zwycięstwo Bayernu Monachium, bo ten kurs to jest naprawdę za-, zachęcający, jeden osiemdziesiąt sześć. Zresztą wszystko, co tutaj widzicie, to ja sobie wrzucam na kupon i z tego robi się siedemdziesiąt osiem tysięcy. No oczywiście moim zdaniem nigdy tego jackpota nie trafię, nie wytypuję dobrze, chociaż próbuję co piątek, próbuję i raz jest lepiej, raz jest gorzej, ale to jest naprawdę e, ciężkie zadanie i ra-, raczej trzeba to traktować w formie takiej maksymalnej zabawy, żeby po prostu czysty fan z tego był i sobie te mecze można śledzić. No jeżeli tak jak zawsze powtarzam, wejdzie pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, to już robi się naprawdę ciekawie i, i to śledzenie jest jeszcze bardziej interesujące, więc to, no co piątek robimy tego jackpota, więc to by było na tyle. Jutro oczywiście wracamy z waszymi kuponami. Jeszcze raz przypominam, że zakłady bukmacherskie są legalne od osiemnastego roku życia i tylko u legalnych, e, bukmacherów, które, e, które mają zezwolenie tutaj, żeby sobie w Polsce pykać. Pamiętajcie o tym i traktujcie to jako zabawę, żeby się tutaj nie nagrzewać na, na jakieś tylko i wyłącznie wygrane kupony, bo jak wiadomo, ciężko, ciężko jest o to, żeby kupon za kuponem trafiać. Myślę, że większość z Was o tym wie. Ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych wszystkich grup, linki w opisie pod tym filmem, zachęcam do brania udziału w konkursie i słyszę, słyszymy się jutro. Dobrego dzionka, trzymajcie się, nara!